Ktoś teraz z was zapytał, gdzie byś teraz był, gdybyś nie miał opuszczania, zakazu opuszczania kraju. Nie wiem, bo ja kocham Polskę, ale możliwe, że na zimę to gdzieś na południu Europy. No chciałem się do Włoch przeprowadzić, już można powiedzieć, że jedną nogą tam byłem, w okolicach jeziora Gardy. No przepiękne miejsce, ale no słuchajcie, no to jednak ja się urodziłem w Polsce, no pomimo, że nie wyglądam i mi wielu zarzuca, ale no tu się urodziłem, tu są moje korzenie i, i tu jednak się człowiek najlepiej czuje. Włosi to są Włosi, no. Jak na razie to mnie kurwa Włosi wyjebali na ogromne pieniądze. Więc y, kocham ten kraj, Włochy są przepiękne. Y, ostatni mój areszt, jak siedziałem w więzieniu, to myślałem głównie o tym, że się tam przeprowadzę, jak wyjdę, bo tam jest przepięknie i zakochany jestem w tych widokach. I ten. Ludzi jeszcze od tej dobrej strony nie poznałem, bo ten kontakt, co miałem, to byli jacy byli. Ale, ale, ale ten... To najlepiej to mi się przypomniało, jak sąd argumentował przedłużenie sankcji u mnie, w sensie tego aresztu, kurwa, wydobywczego, jak to się mówi, że brak, brak, że tak powiem, centrum życiowego, czyli na tej zasadzie, że człowiek, oczywiście mieszkałem w Krakowie wtedy, jak mnie zatrzymywali, ale że brak centrum życiowego na zasadzie brak rodziny, dzieci i tak dalej, to od razu już dyskwalifikuje w oczach sądu. To też pokazuje, jakie jest myślenie, cały czas to skostniałe, czyli ktoś, kto w moim wieku nie ma rodziny, nie ma dzieci, to już jest jako ktoś gorszy traktowany. Co więcej, liczne kontakty w Europie, <laughs> bo ktoś jak już robi interesy w Europie, to że ma liczne kontakty i tak dalej, bo dla nich też jest to coś nie do pomyślenia, coś innego. No i oczywiście ja też miałem wpisy z racji tego, że no tak, już kiedyś mówiłem, znam tam trochę ludzi, stety lub niestety z tego światka, że tak powiem, półświatka, z racji nie, że chciałem ich poznać, tylko że tak powiem, po rodzinie poznałem, mówiąc krótko, ale, ale no nigdy mnie te klimaty nie interesowały i nigdy tego nie wykorzystywałem i jakichś interesów nie robiłem, więc, ale to sobie dopisują bajkę. Do tego ja wyglądam jak wyglądam. <laughs> Latem to jestem tak opalony, ciemny, no że wyglądam jak nie stąd. No to od razu jakaś kurwa mafia włoska, chuj wie kto, chciał do Włoch uciec i już bajka jest pisana, no to chuj, jedź na areszt kurwa i siedź se osiem miesięcy za nic.